Witam, kolejna odsłona naszego testnetu Taiko, numer 4 tym razem. Tutaj mamy konfigurację naszych sieci. To jest ta Ethereum, Sepolia i dwie podsieci Taiko. Tutaj wystarczy kliknąć, się nam doda. No ok, przechodzimy dalej. W sumie to tutaj musimy wziąć nasz bridge i ok. No już mam wymintowane, także nic nie da rady z tym zrobić. Mogę sobie jedynie przenieść je jeszcze raz. Sobie część zostawiłem, jak widzę. Albo przerzuciłem z powrotem. Może sobie troszeczkę przyspieszymy. Dobra, 10% dajemy więcej, bo możemy. Ok. Ok, bridge. Teraz nie wiem, czy wysłałem 20 czy 25. Chciałem już następne rzucić, a na 20 tylko, dobra, mniejsza z tym. Ok, tu trzeba odświeżyć stronę, bo coś zamula. Horsów nie, pula. Ok, czyli jego będzie ciężko przerzucić. No dobra, później mogę sobie spróbować. Teraz tak, tutaj Ethereum można trochę przerzucić. 0,1. 4.
Żeby nie czekać za długo, dorzucimy 10% i lecimy dalej, żeby już tu nie czekać. Tutaj. Tylko że tutaj ja nie mam żadnych tokenów. No właśnie, to już nie mam. Cofniemy się odwrotnie. I teraz tak. Tutaj coś tu nie gra. Coś tutaj nie gra, ponieważ ja nie mam żadnej. Ok, teraz jesteśmy tu. Mam nasze horsy. Dawaj, 25. Wybramy wszystko. Przerzucamy. Można sobie przyspieszyć troszeczkę, aczkolwiek no okej, 14 centów to nie jest za dużo. Dobra, przeszło. Teraz jeszcze musimy dać bridge'a. Znaczy tutaj to, co robiliśmy wcześniej, ten filmik kilka dni temu, to było to. Teraz jedziemy na trójkę. Ponieważ na trójce nic nie mam, także robiliśmy raczej wszystko na tym. Przeszło już. Dobra. Konia mamy, teraz bula. Może nie przejść, jak wiadomo, 50% szans jest na to. W sumie nie wiem, potem to tak zrobili, że 50% szans, ale okej.
Przyspieszymy. Ok, teraz dajemy bridge. Poszło. 10 więcej. Daję 10 więcej po prostu, żeby nie czekać aż tyle. Też będzie wtedy dłuższy filmik, a raczej chcemy szybko i sprawnie tutaj działać na tych rzeczach, testnetach i tak dalej. A nie siedzieć 20 minut i czekać, aż transakcję przerzuci. Oczywiście mógłbym tutaj pociąć to wideo i później skleić w jedno, ale raczej wolę wszystko z marszu robić. Pokazywać Wam na bieżąco też błędy i tak dalej, jak wyskakują. No coś nie wiadomo, czy to przejdzie. No to przeszło niby. Tutaj niby przeszło. Także musimy czekać, aż przerzuci. Tu też będzie mainnet, tak słyszałem niedługo tego Taiko, także warto tutaj porobić sobie transakcji. Bo z tego, co piszą na Twitterze, do 5000 może być wart dropik. Także jakby to tak wpadło, to by było spoko. No ale nigdy nie wiadomo za co. Tak. Na przykład ubiorą sobie limit ileś tam punktów na tym Galxe, Zile i tak dalej. Będziecie mieli mniej i już nie dostaniecie. Także to takie, jak dla mnie te dropy są teraz głupio zrobione. Bo mamy testować tą sieć, a nie klikać jakieś, że tak powiem, follow mnie, Twitter, jakieś inne duperele, które są bez sensu jak dla mnie. No okej, dobra, followa i tego to można jeszcze zrobić, ale tam innych tam po prostu, których innych promują i tak dalej, to dla mnie jest bez sensu klikanie. Z reguły tego nie robię, chyba że mam dużo czasu. No i nie wiem, o co tutaj chodzi. To przeszło, to jeszcze nie przeszło. No, transakcja jest niby zaliczona.
Transakcja jest zaliczona, ale nic innego nie widać, nie? Ok, robię pauzę i wracamy za chwilę. Tutaj jak widzimy, tu jeszcze coś mieli i tak dalej. Miałem tutaj błąd, że po prostu nie udało się przerzucić tego bula, ale przechodzimy tutaj. To pamiętajcie, że ta jest prawidłowa sieć teraz najnowsza, Alpha 4. I tutaj właśnie, teraz wam pokażę. Przerzuciło mi te tokeny. Ethereum też sobie przerzuciłem, bo nie macie nic na tym. Musicie sobie przerzucić z tego z trójki na czwórkę. Przez ten bridge, co tam był wcześniej. I teraz co robimy? Robimy to co zawsze, czyli swapy. Sobie przerzucę tutaj troszeczkę na to. Nie ma co szaleć, bo mało tutaj Ethera. Także przerzucę sobie tutaj jeszcze tam kilka na tych, później pulę. Zobaczymy, czy to będzie szybko działało w miarę. Bo jak widzę, to niestety się muli. No, trzeba będzie dawać niestety małe ilości po prostu, żeby była transakcja. To nie ma co szaleć z tymi wartościami. Dobra, podrzuciłem trochę więcej gazu. Dobra, zeswapowało teraz na tego bula.
Close. Od razu dajemy gaz. Ponieważ zależy nam na czasie, bo czas to pieniądz. No i się muli. No dobra, żeby was nie zanudzać, to dodajemy znowu z każdym tokenem pulę płynności, tak? Dodamy płynności, wycofamy część płynności i robimy swapy jeszcze tutaj z tych tokenów na Ethereum po prostu, albo pomiędzy sobą po prostu, jak ktoś pójdzie. Ogólnie wszystko ze wszystkim. Pulę wycofujemy część i to by było w sumie na tyle. To nic nowego na razie nie ma. Monitoruję to na bieżąco, bo tutaj ma być po prostu ładny airdropik do zgarnięcia. Oprócz tego właśnie przykładam się do zrobienia noda też, ale no zobaczę, czy to będę robił. Czy już nie jest za późno, tam jakieś tam właśnie widziałem takie, że już za późno jest na noda, coś takiego. Nie, muszę to obczaić teraz, mam urlop, także zajmę się tym tematem tak troszeczkę dogłębnie. Będę miał tylko chwilkę. I to było w sumie na wszystko już w tym testnecie. Powodzenia!